Przy okazji tej wizyty przypomniała mi się moja gra Sim City, gdzie algorytm oceniał, czy mieszkańcy będą chcieli się osiedlać na osiedlach, które budowałem, i okazało się, że ważne są parki. Teraz właśnie widzę, że jak one są ważne, żeby przyciągać ludzi do lokalizacji. <clears throat> Myślałem, że potencjalnie wystarczy dużo dobrze ulokowanych mieszkań. Okazuje się, że jednak taka tak zwana bezproduktywna budowla jak park nie ma znaczenia. Okazało się, że jednak algorytm to wycenia i park w skupisku miejskim powinien się jednak znaleźć. Więc ostatecznie nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, i okazuje się, że Park Południowy, którego do tej pory nie doceniałem, spenetrowałem dość dokładnie i mam więc teren należycie rozpoznany do eksploatacji i dalszego wykorzystywania, jak to niestety w mojej naturze jest.